Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich oglądających 7. odcinek na moim kanale. Najpierw cotygodniowy przegląd formy. Jest kolejny kilogram! 1 plus 2, 2 ostatnio, 3, teraz 1, to będzie 1 plus 2, 1, 2, 3. To będą 3 kilogramy. To robię sobie cheat day. Robię sobie cheat day. Jadę zaraz do Maka. Wezmę sobie zestaw z McChickenem powiększony. Jak będę wracać, to zajadę do Biedronki. Wezmę sobie tą czekoladkę taką dużą, tą taką z okienkiem, z orzeszkami. A na kolację pizza. A jeszcze jest przekąska. To na przekąskę może krewetki w sosie takim maślano-winnym, z chili. Tak. Psst, psst. To ja, wielka siostra, patrzy. Fajnie, że udało ci się osiągnąć już tyle, ale jeszcze 37 kilogramów. Faktycznie. Halo? Kochanie? Wiesz co, jak będziesz jechał, no, będziesz wracał, to weź może jarmuż, szpinak i brokuła. Gdybyście do mnie się odzywali, jakbyście pisali, to byście się na pewno zapytali. Co u ciebie? Jak się czujesz? Jak sobie radzisz? Jak minął tydzień? Nie piszecie, a ja i tak odpowiem. U mnie bardzo różnie. Z jednej strony jestem zadowolona ze swoich rezultatów, ze swoich wyników, a z drugiej strony lekko sfrustrowana, dlatego że przebiega to troszkę wolniej niż sobie to zaplanowałam, ale wynika to również z takiej presji, którą sama na siebie nałożyłam, a ta presja pochodzi trochę z zewnątrz. Ponieważ w moim życiu pojawi się za chwilę dosłownie zmiana, duża zmiana, bo wracam do pracy i zastanawiam się, Jak inni zareagują na moją sylwetkę, na mój wygląd i co o mnie pomyślą, bo wracam sporo grubsza. I wiem też, że ten proces powinien jakby dwutorowo działać, proces zmiany. Z jednej strony pracuję właśnie nad tym, więc to nie jest tak, że jestem jaka jestem i akceptujcie mnie lub nie i koniec, tylko po prostu wdrażam tę zmianę, ale nadal bardzo ciężko przychodzi mi zaakceptowanie siebie w tym procesie. Dlatego też w minionym tygodniu musiałam bardzo mocno przywoływać siebie do porządku, ale nie w taki karcący sposób, tylko właśnie tylko w taki sposób pracy nad swoim myśleniem, żeby się zatrzymywać, żeby sobie tłumaczyć. Coś, co budowałam przez lata, czyli swoją nadwagę, swoje złe nawyki żywieniowe, nie zniknie od tak. I żebym pamiętała, że cały czas nad tym pracuję i efekty są. Co do efektów, spodziewałam się troszkę większej zmiany i wydaje mi się, że to, ile chudnę, jest troszeczkę nieproporcjonalne do tego, co jem. Zainspirowana ostatnim wywiadem Magdy Mołek o otyłości, postanowiłam, że zrobię sobie też badania pod względem jakichś chorób metabolicznych czy zmian hormonalnych, które trochę burzą ten cały porządek i harmonię organizmu. Myślę, że pokażę Wam, co mi wyszło. To znaczy, jeżeli chodzi o choroby, to ja wiem, że mam chorobę na tle autoimmunologicznym zwaną Hashimoto. Ona na pewno utrudnia proces chudnięcia. Ale nie chciałabym, żeby ta cała praca, cała para poszła w gwizdek. Więc nadal oczywiście będę kontynuować tą moją drogę, bo myślę, że moje żywienie jest teraz bardzo dobre i mój sposób życia jest dobry i nie powinien tutaj tego zepsuć, ale też pójdę właśnie w tym kierunku, żeby zdiagnozować siebie pod względem chorób i tego, co mi może ten proces utrudniać. Będę to pokazywała. No i tutaj też chciałabym zachęcić, żeby może zanim zaczniecie jakąkolwiek pracę nad sobą, Żeby ta praca nie była też mozolna i taka no wręcz syzyfowa, to zróbcie sobie po prostu badania. Tak jak ja to zrobię. Może trochę za późno, ale to jest po prostu niezbędne. Powrócę jeszcze na chwilę do kwestii związanej z tą presją, bo mieliśmy takie wyjście drobne do zoo w tym tygodniu rodzinnie i trochę już temperatura się zmieniła, więc trzeba się inaczej ubierać. No i też bardzo dużo to frustracji we mnie wzbudza, kiedy muszę założyć spodnie, które są niewygodne dla mnie, które są obcisłe. To też powoduje, że od razu chcę w siebie uderzać. Od razu myślę o sobie źle. Jest to takie myślenie naprawdę typu jesteś obleśna, co ty ze sobą zrobiłaś? I to jest we mnie tak silne, że naprawdę bardzo ciężko jest mi nad tym zapanować. I to też pokazuje, jak bardzo trudno zmienić to myślenie o sobie. Ale w końcu udało mi się jakoś uspokoić i zaakceptować właśnie to, że jestem w procesie zmiany. Że nie wszystko przyjdzie mi w tydzień, w dwa, a nawet trzy. Jest to proces długoterminowy, ale grunt to, że się nie poddaję i nadal o siebie walczę. Przykro mi tylko, że tak bardzo zakorzenione jest to moje negatywne myślenie. I wiem, że sporo trzeba włożyć pracy, uważności w to, żeby je zmienić. Kochani, na pewno zauważyliście, że pokazuję Wam takie inspiracje żywieniowe. I jak widzicie, nie są to żadne skomplikowane czy trudne do przyrządzenia potrawy, bo moim priorytetem jest przede wszystkim czas oraz budżet. Są to niskobudżetowe produkty. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam na kolejne. A dodam tylko jeszcze, że w każdym tygodniu staram się kłaść nacisk na inny posiłek. W zeszłym tygodniu był to obiad i było tam trochę propozycji obiadowych, a w tym tygodniu postawiłam na śniadanie. Będę to zmieniać też, żeby Was nie zasypywać za dużą liczbą tych obrazów, bo to tylko inspiracje, a nie program kulinarny.
I kolejna rzecz. Myślę, że spostrzegliście, że nie dodaję już filmików z mojej aktywności fizycznej. Nie dodaję, dlatego że nic się nie zmieniło i tak jak na początku zakładałam, robię trening 15 minut na Orbitreku, staram się codziennie, nie wychodzi mi codziennie, ale bardzo mało jest dni, w których tego nie robię. No i chyba nie ma sensu ciągle pokazywać tego samego. Jeżeli coś się zmieni, a mam takie założenie, że niedługo po prostu zwiększę ten wysiłek fizyczny na Orbitreku, to Was o tym poinformuję, ale chyba nie ma sensu pokazywać mnie, która sobie ćwiczy na takim urządzeniu. Na razie jeszcze nie wdrażam nic dodatkowego, bo wydaje mi się, że jestem jeszcze za ciężka. Ale jeżeli to się zmieni, to na pewno taki filmik zamieszczę ze swoimi ćwiczeniami. A jeżeli teraz macie ochotę się trochę zrelaksować przy muzyce i zwierzaczkach, to zapraszam Was do obejrzenia krótkiej relacji naszej wizyty w zoo.
I co, odetchnęliście trochę? Jednak zwierzęta to łagodzą obyczaje. Działam dalej. Do zobaczenia za tydzień.